Cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie, koledzy i koleżanki wędkarze, w kolejnym nieperfekcyjnym openingu paczki od Perfect Fishingu. Poprzedni zobaczycie po tym, ale najpierw, najpierw ten. Standardowo otwieramy boksa i coś, co wita nas na wstępie, to jest ulotka numer trzy na dwadzieścia cztery. W środku standardowo spis tego, co znajduje się w środku. Kilka słów o każdej z tych rzeczy, a na odwrocie protip tyczący się jednej zazwyczaj przynęt. W boksie znajdziemy jeszcze parę innych ciekawych rzeczy, które dostaliśmy. Niemniej ja standardowo ulotką będę się posiłkował, tak żeby Wam niczego nie pominąć i zachować jakąś chronologię. I teraz tak, w boksie znajdziemy jeszcze reklamę, coś czego do tej pory nie było. Łowisko Bielinek, jak dobrze czytam. Yy, ale to sobie zostawię na później, zajrzę do tego może, może nie. Yy, Kolejna informacja o zawodach. Możecie poczytać o tym na socjalkach, ale coś, co nas przede wszystkim interesuje, zawartość samego boksa, bo to są takie małe, małe dodatki. Pierwszą przynętą, jaką znajdziemy w boksie, jest to wobler od Sieka, ukleja, igła, bardzo smukły wobler w rozmiarze czterech centymetrów, pływający, dedykowany kolor dla Perfect Fishing, bardzo fajny, od góry taki ciemniejszy, przechodzący w jasny brzuszek. Coś, co należy zaznaczyć, to jest to, że możemy go z tytułu jej niewielkiego rozmiaru użyć w tych szerszych rzekach, jak i tych mniejszych ciekach. Jej smukły kształt sprawi, że nie zostanie wypchnięta nawet przez szybszy nurt. Ale coś, co warto zaznaczyć, to jest to, że możemy go, jej użyć nawet łowiąc w jeziorach i, i to też niczemu nie wadzi. Możemy ją śmiało poprowadzić zarówno z nurtem, z tytułu tego, że jest pływająca, nie tylko prowadząc wachlarzem, ale też wypuszczając ją kawałek dalej, wedle woli pobożnego życzenia lub tyle, ile nam linka albo stanowisko pozwala. Drapieżniki, jakie możemy na nie złowić? Chyba wszystkie, ale na pewno zakładając sieka, na pewno możemy się spodziewać kleni, jazi, może boleń, ale również w to wejdzie okoń, a w tych małych ciekach również, również pstrąg powinien być zainteresowany takim maluszkiem. Kolejną pozycją na liście są to gumki od Berkleya Sneak Shot Hot Fire Tiger, tak się dokładnie nazywa, bardzo ładnie nakrapiane. Przynęta wykonana z miękkiego, ale jak to jest napisane, wytrzymałego materiału. Jest faktycznie bardzo miękka. Ja już sobie pozwoliłem do niej zajrzeć. Na pewno przynęta sandaczowa, myślę, że głównie, ale szczupaki, jakieś większe okonie również ją nie powinny pogardzić.
Nie jest przynętą aromatyzowaną, niemniej myślę, że doskonale się sprawdzi właśnie przy, przy połowie za pomocą klasycznej główki. Mniejszy rozmiar myślę, że byłby dobry na dropshota, na jig riga, tego typu rzeczy. Realistyczne oczy, twarde przede wszystkim. Ten celowniczek tutaj z boku myślę, że jest również warty zauważenia i może być dość atrakcyjny dla ryb. Trzecia pozycja na liście i kolejna twarda przynęta, to już druga. Jest to cykada od Spinmada, taka malutka, ćma, dwa i pół grama wagi. Kolor jest podany w numerze, to jest sto jeden albo zero jeden zero jeden, jak to woli. Ale taki żółtawy tygrysek, myślę, że albo żółtawy okoń. Bardzo ciekawa pozycja, przynęta przeznaczona do połowu przede wszystkim wiatr. Przynęta przeznaczona przede wszystkim do połowu kleni, ale myślę, że nie tylko, bo pstrągi również powinny się na nią skusić. Założenie jest takie, żeby można było nią łowić w tych płytszych zbiornikach, w tych głębszych jednak z tytułu wagi trzeba będzie trochę poczekać, aż, aż zejdzie. Bardzo subtelna praca, migotliwa. Mamy jedno oczko do zamontowania agrafki i jedną kotwiczkę, więc gabaryt ryb też nie powinien być zbyt duży. Myślę, że okonie też się na nią skuszą, ale zobaczymy. Będę testował, jak nie zerwę, jak coś złowię, to na pewno będę wtedy wiedział, albo się Wam pochwalę. Czwarta już pozycja na liście i trzecia twarda przynęta. Błystka od Selecta Omega, dwa i osiem dziesiątych grama, trzydzieści cztery milimetry długości, kolor numer szesnaście, możemy dostać losowy kolor. Jest to najcięższa błystka w ofercie Selecta, niemniej dwa i osiem grama, bardzo pstrągowa. Jeżeli trzeba ją podać dość, dość daleko, na pewno się sprawdzi doskonale i świetnie będzie się sprawdzać w rzekach, ale nie tylko, bo w stojących akwenach również, również powinna dawać radę. Kolor taki powiedzmy fluo-pomarańczowy i, i, i zielony. Mamy narysowane, jakie ryby możemy łowić i dziwi mnie tutaj lipień, bo nie spotkałem się, żeby jakakolwiek marka miała zaznaczonego lipienia, że można go łowić, że przynęta jest dedykowana dla niego, ale może akurat, akurat na lipienia nie liczę, że go kiedykolwiek złapię, chociaż nigdy, nigdy nic nie wiadomo. Niemniej bardzo ciekawa pozycja, na pewno uzupełni mój rzeczny asortyment, jeżeli chodzi o blachy, te pstrągowe przede wszystkim. Kolejna pozycja na liście, tym razem Coś gumowego. Zanderki od Westina w rozmiarze osiem i pół centymetra. Dwie sztuki w opakowaniu. Unikalna praca tej przynęty i gdzieś tam niestandardowe może nie tyle zbrojenie, bo będzie takie dość dziwne, ale możemy je śmiało uzbroić w główkę, nie za dużą, albo w hak pojedynczy i dociążyć czeburaszką albo, albo odważnikiem do, do jigriga i sprawdzi się doskonale. Mniejszy rozmiar, dropshot myślę, że jak najbardziej. Ten myślę, że też by się sprawdził, ale na te takie większe okonie myślę, że podziała. Większy rozmiar z kolei na pewno bym uderzał w sandacze i szczupaki. Ten jest bardzo, bardzo uniwersalny, no i przede wszystkim trzeba to powiedzieć, że to jest bardzo realistyczne odwzorowanie, odwzorowanie sandacza. Tutaj również możemy dostać losowy kolor. Ja akurat dostałem taki, powiedzmy, sandaczowo-okoniowy. Myślę, że będzie kusić niejedną rybę, oby. Kolejna pozycja na liście i tym razem nie przynęta, a przypony stalowe, tudzież tak, stalowe. Dwie sztuki w opakowaniu, średnica zero przecinek dwadzieścia cztery milimetra, długość dwadzieścia pięć centymetrów i wytrzymałość siedem kilogramów. W ulotce mamy napisane zupełnie co innego. Mamy podane pięć, siedem, dziewięć, jedenaście kilogramów. Więc myślę, że możemy dostać totalnie różny, ale zobaczymy. Ja akurat dostałem ten, nie wiem co dostała reszta, może u kogoś obejrzę, jak ktoś wrzuci i wtedy będę miał porównanie. Niemniej tego nigdy za mało i zawsze się przydaje. Kolejna pozycja na liście i tym razem znowu przynęty gumowe. Kolejna paczucha gum, tanty od Fish Upa w rozmiarze trzy cale. Kolor to jest Watermelon Fluo Orange, czyli taki bardzo przełamany. Imitacja pijawki doskonale się sprawdza przy połowie okoni, nie tylko w jeziorach, w rzekach. To jest klasyk, jeżeli chodzi o przynęty. W opakowaniu mamy sześć sztuk. Są bardzo silnie atraktorowane, bo cała, sam boks aż, no, nie chciałbym powiedzieć, że pachniał, ale, ale przeszedł z zapachem tych, tych przynęt, więc tym bardziej, jeżeli mamy te przynęty, ja to zaznaczam za każdym razem, zamknijmy je, bo po co ma nam śmierdzieć albo brzydko pachnieć. Jeżeli chodzi o zbrojenie, tant, no to jest temat rzeka, tego jest pełno wszędzie. Ja na pewno sprawdzę je na może dropshocie, jig rigu, może czeburaszka. Zobaczę, będę kombinował, jak przyniesie efekty, super, jak nie, no to będę próbował do skutku. Przedostatnia pozycja na liście jest to słoiczek pełen przynęt.
I nie jest to Libra. E, przynęty od Finesse Bite, e, Duckworm, jeżeli chodzi o model. E, bardzo mięciutkie. Ja dostałem w kolorze takim białym, powiedzmy, albo lekko serowym, takim przełamanym. Zapach na pewno jest serowy, jest zaznaczony i jest to bardzo silny aromat, bo zajrzałem już do niego. dziesięć sztuk w opakowaniu, rozmiar to jest siedemdziesiąt pięć milimetrów, takie siedem i pół centymetrowe gumki na pewno doskonale sprawdzą się na dropshocie, są bardzo mięciutkie, bardzo wiotkie, bym powiedział. Tutaj teraz fajnie widać, dlaczego Duckworm. E, ogonek jest taki jak noga kaczuszki. Na pewno dropshot, na pewno wszelkie odmiany Karoliny, Jig Riga, Texas Riga i tak dalej. Myślę, że to też powinno się sprawdzić. E, dowolność, kombinowanie jak najbardziej jest dowolna. Wędkarstwo to jest jedna wielka improwizacja czasami. Ciekawa pozycja. Jak wrzucam kolejny słoiczek do przynęt okoniowych, bo z tym zamysłem na pewno ich będę używał, ale również możemy je przeznaczyć na pstrągi, na klenie, na jazie, wedle uznania i pobożnego życzenia. Ostatnią pozycją na liście jest to przynęta od Mepsika, obrotóweczka, klasyk, w rozmiarze trzy, wadze sześć i pół grama. <clears throat> Mepps Comet srebrny, czerwone kropki, tak jest opisany. Co o klasyku? E, troszeczkę wydłużona paletka sprawi, że przy szybszym prowadzeniu ta paletka będzie odstawać dalej od korpusu, dzięki czemu będzie naśladować ćmę, przynajmniej tak jest podane w ulotce. Z kolei przy wolniejszym prowadzeniu od czasu do czasu może uderzać o korpus, naśladując zranioną rybkę. Możemy również mieszać tak jakby szybciej, wolniej, robić małe przystanki. To nam naprawdę daje dużo, dużo możliwości i naprawdę wachlarz asortymentu, jeżeli chodzi o przechytrzenie drapieżnika. Doskonale sprawdzi się przy łowieniu w wolno płynących rzekach, tudzież zbiornikach, albo właśnie stojących jeziora, stawy. Dowolność myślę, że na pewno, na pewno może dać szereg ciekawych ryb. Kończąc pomału, ostatnia, ostatnia rzecz, jaka jest w boksie, wlepa od Fikot, taki ładny garbusik. Jeżeli chodzi o przynęty, były bardzo różne. Od okoniowych, przez pstrągowe, po przynęty na grubsze drapieżniki. Niemniej mamy nadal kwiecień, jak to nagrywam.
I okonie są w trakcie tarła zazwyczaj, więc no takie łowienie, okej, one nie mają okresu, ale można by było uszanować to, że one też się muszą wytrzeć. Nie trzeba, to jest wasza moralność albo moralność wędkarzy, jak to woli. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten box. Jeżeli chodzi o poprzedni, który przyszedł, zapraszam do oglądania. Mystery box wiosenny, wczesnowiosenny. Dużo smakołyków okoniowych i nie tylko, bo pstrągowe też się znajdą. A co jest w środku? Zapraszam do prezentacji. Po otwarciu boksa standardowo na dzień dobry wita nas ulotka numer dwa na dwadzieścia cztery w tym przypadku. Paczka przyszła w lutym, pod koniec lutego. W środku w ulotce znajdziemy spis rzeczy, które znajdziemy w boksie, przynęt i nie tylko, i akcesoriów. E, kilka słów o każdej z tych rzeczy, trochę podpowiedzi, bardzo super temat. A na odwrocie protip tyczący się jednej z przynęt znajdujących się w boksie, najczęściej przynęt. Nie przedłużając, ja się ulotką standardowo będę posiłkował, ale tym razem zaczniemy trochę inaczej, bo oprócz ulotki na wstępie mamy informację o zawodach Puchar Perfect Fishing Online z aplikacją Fiske. E, więcej możecie się dowiedzieć na socjalkach Perfect Fishing. Tam macie wszystko ładnie wyjaśnione. Myślę, że nie będę tego powielał. Pierwszą paczuchą gum po otwarciu i pierwsza pozycja na liście są to takie oto malutkie alatanty, powiedzmy, od Flagmana. <clears throat> Imitacja pijawki, możemy zastosować ją dowolnym, dowolną metodą, tak na dobrą sprawę, poprowadzić jak żywnie nam się podoba. Czy to będzie drop shot, jig rig, malutka główka, czeburaszka, cokolwiek. Jeżeli odpowiednio ją zanim-, zanimujemy, tak, to myślę, że powinny, powinny nam powielić przede wszystkim nasze brania i naszą skuteczność. E, rozmiar tej przynęty to jest jeden i sześć dziesiątych cala. Bardzo silnie atraktorowana. Ja ją otworzyłem niechcący w pokoju i, i bardzo, bardzo okrutnie śmierdzi, bym powiedział, ale myślę, że to jest kolejny atut, więc tym bardziej bym zamkniętą trzymał w paczuszce. Dalej, Hitomi od Flagmana sprawdzi się, bo tak się nazywa ta przynęta, sprawdzi się doskonale na okonie, klenie. Myślę, że jazie, pstrągi również powinny być zainteresowane. Co do okoni, fiolet, killer. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że zabiorę ją na najbliższy wypad. Może, może Wam ją zaprezentuję. Kolejna pozycja na liście i znowu Flagman. Jest to zestawik haki oraz obciążenie ciężarki do jigriga. Haki w rozmiarze osiem o bardzo dużym oczku, bardzo cienkim drucie i doskonale będą się Współgrać z Hitomi, z przynętą Hitomi, ale oprócz tego dostaliśmy również ołów o wadze dwóch gram, pięć sztuk. W połączeniu tych trzech rzeczy dostajemy dobry zestaw do jigriga, który również będzie doskonałą metodą, jeżeli chodzi o Hitomi, ale nie byłoby pełnego zestawu, gdyby nie fluorokarbon, który również znajduje się w boksie od Mikado. pięćdziesiąt metrów, zero przecinek dwa, jeżeli chodzi o średnicę i wytrzymałość trzy i siedemdziesiąt siedem dziesiątych kilograma, czyli powiedzmy takie trzy i pół kilo ze spokojem powinien nam wytrzymać. E, bardzo fajne połączenie, mamy gotowy zestaw, nic tylko wiązać i łowić dalej. Agrafki w poprzednich boksach też były, uzupełnienie mamy, mamy sami, więc boksy wcale nie są takie, takie bezużyteczne. Trzecia pozycja na liście i ta, która mnie zaskoczyła chyba najbardziej, jest to wahadłóweczka od Westina Fidusen w rozmiarze trzy i dwie dziesiąte centymetra oraz dwa i osiem dziesiątych grama. Jak najbardziej wahadłówka pstrągowa, czarna, pomarańczowe kropki, fluo. Z tyłu czarny przechodzący w pomarańcz, który również jest w kolorze kropek. Te kropki myślę, że powinny dać kolejny bodziec, ale równie doskonale sprawdzi się, myślę, na okoniach, gdzieś tam klenie również powinny w to uderzyć. Naprawdę bardzo uniwersalna przynęta. Jak się będzie sprawdzać? Mam nadzieję, że się przekonam. Kolejną paczuchą gum, która została nam zapakowana do boksa, jest to paczucha od Canal Gratis. E, bardzo nietypowa, taka dość mało przejrzysta, nie wiadomo co jest w środku. Ja już wyciągnąłem. Są to takie oto gumki w rozmiarze dziesięć i siedem centymetrów. Imitacja babki. Gumy wykonane z bardzo miękkiego silikonu. Doskonale sprawdzą się na dropshocie, zwykłej główce, czymkolwiek, co poprowadzimy to nad dnem. Guma na pewno odstaje od tych rzeczy, które, od tych gum, które znamy, znamy na co dzień. Jest bardzo nietypowa, ale myślę, że to zrobi największą robotę, że jest inna niż wszystkie. A co do mniejszego, dwa warianty, jeden większy, drugi mniejszy, pozwoli nam się doskonale dopasować do sytuacji, jaką zastaniemy na łowisku. Jeżeli chodzi o kolor, ja tutaj akurat dostałem taki, no, powiedzmy brązowo-fioletowy z brokatem, ale możemy dostać zupełnie różny i sam jestem ciekaw, jakie, jakie jeszcze były pakowane, ale jest to naprawdę bardzo ciekawa przynęta. Nie jest jakoś mocno atraktorowana, ale nie pachnie taką chamską gumą. Myślę, że doskonała rzecz, żeby to przetestować. Sam osobiście bym po nie chyba raczej nie sięgnął, a tak będę miał okazję je potestować.
Kolejna twarda przynęta na liście jest to woblerek od Lucky Johna Basara pięćdziesiąt sześć S P, nie wiem co ma z tym sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć S P, pięć i sześć dziesiątych centymetra, wyposażona w system rzutowy oraz dodatkową grzechotkę. Jest to wobler typowo twitchowy, doskonale sprawdzi się na okonie czy pstrągi. W momencie, kiedy go podszarpniemy, on zawiśnie w toni, dlatego jest oznaczony S P, suspending. Bardzo migotliwa praca. System dalekiego rzutu pozwoli na precyzyjne rzuty, a grzechotka, w którą jest wyposażony, będzie doskonałym dodatkowym wabikiem i miejmy nadzieję, że będzie skuteczna i za szybko jej się nie pozbędę. Przedostatnia przynęta albo przedostatnia pozycja na liście jest to Herring Shad od Savage Geara w rozmiarze trzynastu centymetrów. Przynęta szczupakowa. Przynęta szczupakowa. Możemy dostać zupełnie losowy kolor. Ja dostałem dokładnie taki drugi raz. Ten poprzedni, jakiego dostałem, jest większy, bo mam bodajże piętnaście centymetrów. E, mięsista, miękka guma, atraktorowana, klasyk jeżeli chodzi o, o szczupaki, klasyk jeżeli chodzi o Savage Geara. E, myślę, że zbrojenie będzie klasyczne w główkę jigową i nie będę tutaj za wiele dziwił. I będzie cierpliwie czekał na otwarcie sezonu szczupakowego. Ostatnią paczuchą gum, jaką znajdziemy w boksie, są to gumy od Matusiaka Realistic Shad w rozmiarze siedem centymetrów. Dostaliśmy tutaj całkowity miks kolorów, czyli mam nadzieję, że każdy dostał co innego albo mało się powielają. Realistic Shady, różne rodzaje gum, jeden rozmiar, siedem centymetrów, a dostaliśmy kiełbia, płoć i jazgarza w środku. Przynęty naprawdę dobrej jakości, wykonane z bardzo miękkiego silikonu, bardzo trwałego silikonu przede wszystkim. Wymienione tak jakby imitacje ryb są przysmakiem wielu gatunków drapieżników, skutecznie możemy mówić o konie, jakieś tam niewielkie szczupaki, podejrzewam, że nawet sandacze. Jazie, klenie, od wyboru do koloru. Możemy uzbroić ją na przykład w malutką główkę jigową, e, hak offsetowy i czeburaszkę, albo spróbować jig riga na większym haku. Możliwości jest ogrom. Warto zaznaczyć, że gumy nie farbują, więc możemy je śmiało mieszać z innymi. Nie powinno się nic stać, ale ja i tak bym je zatrzymał w tym oryginalnym opakowaniu, chociaż różnorodność kolorów na pewno Na pewno wpływa na plus paczki. Miks tych przynęt i miks kolorów sprawi, że dopasujemy się idealnie prawie że do warunków panujących nad wodą. Oczywiście są dni, kiedy ryby mają nas całkowicie w czapce, ale na pewno taki miksik ułatwi to w zupełności takie wędkowanie, gdzie ryby biorą bardzo chimeryczne i w sumie nie wiadomo, co im podać. A to myślę, że jest odpowiedź. Na sam koniec zostawiłem wlepę od Fikot. Taki ładny klenik. Już nas rozpieszczają tymi wlepami. E, bardzo ładny kleń, super odwzorowanie. Mogliśmy zobaczyć u nich na socjalkach, jak powstaje. I myślę, że to jest bardzo ciekawy akcent i ozdobi nie jedno pudełko, tudzież da radość nie jednemu dziecku. No i co, z mojej strony to by było na tyle. Zapraszam Was do kolejnych materiałów. Mam nadal zaległe openingi dwa dla Was, montowane już czekają. Na razie trzymajcie się, cześć.